Szanowne koleżanki i szanowni koledzy, jako Naczelna Rada Łowiecka chcemy dziś poruszyć temat, który wywoła różne emocje. Jesteśmy przekonani, że wszyscy zgadzamy się co do jednego. Łowiectwo w Polsce wymaga zmian. Zmian, które zabezpieczą jego przyszłość i zapewnią dalszy rozwój w duchu odpowiedzialności wobec przyrody i społeczeństwa. Żyjemy w czasach, które stawiają przed nami zupełnie nowe wyzwania. Zmiany społeczne, gospodarcze i środowiskowe wymagają, by polskie łowiectwo rozwijało się i dostosowywało do oczekiwań współczesnego świata. Łowiectwo nie może być postrzegane jako relikt przeszłości, ale jako nowoczesna, odpowiedzialna i integralna część zarządzania środowiskiem. Aby tego dokonać, musimy przeprowadzić głęboką reformę. Strategia zrównoważonego łowiectwa, która została opracowana jako wytyczna dla naszego działania, to nasz kompas. Zawiera kluczowe cele, takie jak ochrona bioróżnorodności, modernizacja administracji łowieckiej, edukacja ekologiczna oraz lepsza komunikacja z polskim społeczeństwem. Reforma, o której mówimy, wymaga realnych środków finansowych. Nie możemy oczekiwać, że zrealizujemy ambitne cele bez inwestycji w struktury i narzędzia, które to umożliwią. Podniesienie składki członkowskiej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty to decyzja trudna dla całej Rady, ale nieunikniona. Pragnę podkreślić, niezależnie od tego, kto byłby prezesem Naczelnej Rady Łowieckiej, decyzja ta musiałaby zostać podjęta. Wynika to z prostego faktu. Łowiectwo, aby przetrwać i być cenionym elementem naszej kultury, musi się zmieniać i inwestować w swoją przyszłość. Jednym z istotnych obszarów, których wymaga wsparcia, jest nasz wizerunek w oczach polskiego społeczeństwa. Jesteśmy często postrzegani przez pryzmat stereotypów. Tymczasem doskonale wiemy, że nasze działania to nie tylko polowania, ale przede wszystkim troska o przyrodę, pomoc w ochronie zwierząt i kształtowanie ekosystemów. Chcemy, by społeczeństwo dostrzegło, że myśliwy to odpowiedzialny opiekun przyrody. Dlatego musimy zwiększyć nasze zaangażowanie w działania edukacyjne, współpracę z mediami i instytucjami rządowymi oraz pozarządowymi. Bez dodatkowych środków finansowych na takie inwestycje zmiana wizerunku pozostanie jedynie ambitnym planem. Decyzja o wysokości składki członkowskiej zostanie podjęta na najbliższym posiedzeniu Rady, które odbędzie się w sobotę dwudziestego trzeciego listopada. Proszę, abyście śledzili media społecznościowe Naczelnej Rady Łowieckiej, gdzie będziemy informowali o szczegółach naszych działań. Razem możemy uczynić łowiectwo nowoczesnym, cenionym i trwałym elementem naszej kultury oraz polskiej przyrody. Zadbajmy o dziedzictwo, które przekażemy przyszłym pokoleniom, naszym dzieciom i naszym wnukom. Ale do tego potrzeba odwagi i determinacji oraz solidarności każdego myśliwego i każdej Diany. Wiemy, że jako łowiecka rodzina jesteśmy w stanie podejmować decyzje, które przynoszą korzyść nie tylko nam, ale i całej przyrodzie. Proszę Was o zrozumienie tej decyzji i wsparcie reform, które są przed nami. Niech nam wszystkim przyświeca hasło: nowoczesne łowiectwo dla natury, dla ludzi, dla przyszłości. Daszbur, chwal ćwik, Hubert Dasz.